Pokój, dobro, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do wspólnej modlitwy na Koronce do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, za konających dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy, za tych, którzy już nie mają siły, może czasami. Módlmy się za siebie nawzajem, za Ojca Świętego Leona, o radość nieba dla papieża Franciszka, o dar nieba dla papieża Benedykta XVI, intencji wszystkich górników, którzy obchodzą swoje święto z racji wspomnienia świętej Barbary, patronki dobrej śmierci, patronki górników, ludzi ciężko pracujących. Módlmy się w intencji Darka, który pisze, ma dzisiaj terapię, taką rehabilitację. Intencje, które wypisujecie za siebie nawzajem. Módlmy się za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. O dar nieba dla księdza Piotra Pawlukiewicza. Módlmy się w rocznicę śmierci brata od Darka, w rocznicę śmierci Andrzeja Rippongo. Witam, szczęść Boże, witam serdecznie. Modlimy się za Ewę Wiśniewską, Joasię Człapską, Kasię Szkarpetowską, w intencji tych, którzy przyczynili się do powstania książki o księdzu, razem z księdzem, można powiedzieć, Piotrem Pawlukiewiczem. No jest to wyjątkowa książka nie tylko dlatego, że ją napisałem, ale przede wszystkim dlatego, że takiej książki jeszcze nie było. Maria modli się razem z nami, jest w szpitalu, modlimy się o dobre wyniki. Modlimy się w intencji pewnej osoby, pewnej kobiety Eli, prosząc, aby wszystko to, co jest być może trudne w jej życiu, było zabrane przez Jezusa i Jezus to po prostu umocnił.
Moi drodzy, zachęcam Was do tego, abyście udostępnili naszą koronkę do Bożego Miłosierdzia, dali kciuk do góry. Zachęcam też do tego, abyście, jeśli możecie, wsparli ten kanał. Możecie wspierać co miesiąc, możecie wspierać teraz, składając ofiarę, jakąkolwiek dowolną, będę Wam za to niezmiernie wdzięczny. Dzięki, Derek. Gdzie tą książkę Ripongo można kupić? Jeszcze nie. Będzie można ją bezpośrednio u mnie też kupić. Czytałeś, Darek, recenzję tej książki, tak? No, też jestem, no jeszcze wstęp jest bardzo fajny, także no nie mogę wszystkiego zdradzić, więc bardzo się cieszę, że ona powstała, cieszę się, że jest. Cieszę się, że jesteście Wy. No i moi drodzy, rozpoczynamy naszą koronkę do Bożego Miłosierdzia. 4 minuty po, 25 po, więc módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Druga dziesiątka. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, <clears throat> miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Trzecia dziesiątka naszej koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Czwarta dziesiątka koronki do Bożego Miłosierdzia. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ostatnią, piątą dziesiątkę ofiarujmy w intencji nas wszystkich modlących się. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Zaś naszą Ojczyznę Polską, Polskę pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Przez wstawiennictwo świętego Michała módlmy się w intencjach za zniewolonych. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Co sądzę o socjalizmie? Socjalizm jest zły. Antidotum na socjalizm dla nas, ludzi wierzących, jest katolicka nauka społeczna. Polecam, żeby się zaznajomić z katolicką nauką społeczną. Moi drodzy, gdybyście chcieli, mogli wesprzeć rozwój tego kanału. Wiem, że do znudzenia wam przypominam, ale będę wam niezmiernie wdzięczny, gdybyście mogli wesprzeć rozwój tego kanału. Chociaż to dla mnie nie jest najważniejsze. Najważniejsze dla mnie jest to, co teraz wam wysyłam, a mianowicie wysyłam wam link do zrzutki na nasze inwestycje, które są. No i oczywiście też proszę was o subskrypcję, proszę was o kciuk do góry. Możecie napisać, skąd jesteście. Bardzo się cieszę, że jesteście. Możecie też ohashtagować, tak jak Mirosław Grabiec to zrobił. Mirek, bardzo Ci dziękuję i dziękuję każdemu z osobna za to, że po prostu jesteście, za to, że po prostu trwamy razem i Rybnik Świętego Floriana. Co sądzę o tym, że Niemcy nas nie lubią? Nie jestem cukierkiem, żeby mnie lubić, czy nie mam prawo do szacunku. Nie proszę nie uogólniać, znam takich, którzy są z Niemiec, pochodzą i mają do nas bardzo wielki szacunek, ale na tym kanale nikt nie usłyszy ode mnie jakichkolwiek antagonizmów. Zawsze staram się patrzeć indywidualnie, ale sprawiedliwość polega na zadośćuczynieniu, gdy idzie na przykład o drugą wojnę światową.
To tyle, a mówię to ze względu na to, że interesowałem się historią, zdawałem maturę z historii, lubię śledzić też historię, więc bardzo proszę, aby właśnie ten... No moi drodzy, tutaj nie ma u nas miejsca na to, aby uprawiać, zresztą wiecie, uprawiać jakąkolwiek formę polityki, w sensie jedni nie lubią tamtych, drugich tamtych. To też nie jest od lubienia. Dla nas najważniejsza jest Polska. Kocham Polskę, jestem patriotą, więc... Big Bike modlił się za Andrychowa, modlił się za córeczkę kuzynki i żony, więc pomódlmy się może jeszcze, skoro teraz się to ujawniło, przez wstawiennictwo Maryi o łaskę zdrowia. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście. Jeszcze raz przypominam, zrzutka lub prezent, taca, kolekta, składka. Możecie na dole, macie taki prostokącik, pokaż swoje wsparcie dla twórcy Titus OFM, więc bardzo dziękuję. Tutaj złotówkę 2, 3, 5, 10. Bardzo Wam dziękuję i zapraszam też do subskrypcji kanału. Będzie mi niezmiernie miło Was widzieć praktycznie codziennie, więc dobrze, że jesteście. Zaczynamy praktycznie o 20 codziennie. Tak, modlimy się za górników. Tak, Mirek, przez wstawiennictwo świętej Barbary modliliśmy się na początku już. Łukasz z Ciso też prosi o modlitwę, derealizację. Nie wiem, co to jest. Ok, pomódlmy się przez wstawiennictwo Maryi, ale też i świętej Barbary. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Barbaro, módl się za nimi i za nami też. Zapraszam, moi drodzy, do subskrypcji, zapraszam do wsparcia zrzutka.pl, zapraszam do wsparcia tego kanału. Bardzo Wam, moi drodzy, dziękuję.
Dobrze, moi drodzy, dobijamy do 20 minut i kończymy naszą koronkę. Cieszę się, że jesteście. Znowu ktoś chyba dzwoni. Tak dzwoni, więc kończymy.